Wyszła drużyna RTTK 2, no i widzicie, jest tutaj oczywiście Robert Lewandowski, którego oczywiście bardzo chcemy trafić, bo jesteśmy na BARCA to Glory, więc jak jakąś kartę tutaj chcemy, no to na pewno jest to on. No ale zobaczymy, mamy 100 paczek na ten odcinek. No i sami ocenicie, czy było warto, czy nie, trzymać te wszystkie paczki praktycznie od początku gry. No i ja was zapraszam do oglądania, no zobaczycie, że jest trochę tych paczek, no ale sami ocencie, czy było warto.
Coins Kingdom to największy polski serwer Discord, który gromadzi graczy EA Sport FC. Dzięki doświadczonym moderatorom i aktywnej społeczności będziesz na bieżąco z najnowszymi treściami w grze. Otrzymasz wsparcie w tworzeniu swojego składu i będziesz mógł zdobyć dużą ilość coinsów. Nasz serwer oferuje również dostęp do grupy VIP, ale miejsca są ograniczone, więc nie zwlekaj. Linki do serwera znajdziesz w opisie.
Razem z Coins Kingdom organizujemy dla was giveaway na VIP-a na miesiąc na ich Discordzie. Tak jak wiecie, no Coins Kingdom to jest serwer Discord, który wam pomaga bardzo w handlu w Ultimate Team w FC 24. No i mamy dla was VIP-a na miesiąc za darmo. Widzicie teraz wymagania, jakie są, żeby brać udział w tym losowaniu. Musicie dołączyć na Discord, który jest w opisie z tego linku. Musicie zostawić suba na moim kanale, załapkować ten film i skomentować, dlaczego właśnie to wy macie wygrać, dlaczego myślicie, że wam się przyda ten VIP, żeby właśnie pomóc wam w handlu w FC 24. Ja personalnie handluję razem z nimi, no i przyznam, że już zarobiłem, myślę, że w tej FIFA ponad milion już ogólnie mogę mieć. Na pewno 700 tysięcy to jest pewność, więc naprawdę polecam wam, naprawdę jest warto, codziennie są dodawane jakieś wiadomości, co dzisiaj warto snajpić, co dzisiaj warto kupować, bo pójdzie w górę i no zazwyczaj to się po prostu sprawdza. Ja naprawdę zrobiłem już dużo, no i liczę, że któryś z was wygra tego VIP-a i że będziecie także mogli mieć grube monety w Ultimate Team. No i bez względu gadania teraz przejdźmy już do odcinka. Trzymałem giga dużo paczek, 61 paczek mamy. No, są słabsze, są lepsze, ale zobaczycie, że mam nadzieję, że coś trafię. Wyszła druga drużyna RTTK. No, paczek mamy dużo, są słabsze, są lepsze. No, zobaczymy, co wpadnie. Oczywiście wam pokazuję tylko te najlepsze. Druga złota paczka. Zobaczmy, co tutaj będziemy mieli. Liczymy oczywiście na coś ciekawego. Hiszpania na SPD i z Barcelony. Okej, to będzie Romeu. Fajnie, mamy niewymiennego Romeu, więc no, zamienimy tego, co mamy w składzie i możemy mieć kolejnego niewymiennego zawodnika z Barcelony. Kolejna paczka za 5000, no jak na razie nic tutaj nie trafiamy, ale to są też najgorsze paczki, które mamy. Zobaczmy, Hiszpan na prawej obronie z Barcelony. To będzie Sergi Roberto. No szkoda, że już go dałem do upgrade'a, więc no nie będę mógł go użyć w składzie, nie mogę mieć pierwszego właściciela, ale no zawsze karta z Barcelony jakaś trafiona. No mówię, tak jak na razie nie mamy nawet chyba rzadkiej karty, więc naprawdę jest ciężko w tych paczkach. No ale Sergi Roberto jest trafiony. Zobaczmy, ostatnia paczka za 7,5 tysiąca. Czy ona się nam w końcu otworzy? Tak jest. Ostatnia paczka jest tutaj Holandia na ESO.
Manchester City to będzie Ake. Już myślałem, że trafimy tutaj Van Dijk'a. To by było dosyć smutne, biorąc pod uwagę, że nie możemy go użyć, a to jest paczka niewymienna. Ale to nie jest on, ale Ake jest duplikatem, więc mamy pierwszy duplikat już, więc ja zrobię jakieś SBC, więc już tak naprawdę będą 62 paczki w tym odcinku. Dobra, złota paczka piłkarzy, zobaczmy, jeden rzadki, ale jest tutaj 12 zawodników. No, jeśli będzie coś nieświecące, to może być nieciekawie, ale ten rzadki może to być Hiszpan na SPD z Interu Miami, to będzie Busquets i to jest chyba duplikat, ale pierwsza karta 83 overalla trafiona w tym odcinku jest. Mamy pierwszą kartę, <laughs> która jest warta jakiejkolwiek uwagi, ale to jest duplikat. Złota paczka piłkarzy. Zobaczmy, czy tutaj będziemy mieli w końcu coś lepszego niż ten Busquets 83, Niemcy na SP z Realu Madryt. O, Toni Kroos. Bardzo fajnie, 86, więc mamy walkout. Z takiej paczki to jest jednak bardzo dobry traf, bo to jest tylko jedna rzadka karta. Więc no, mimo że to jest gracz z Real Madryt, to nie będziemy go używać oczywiście, ale mimo to się cieszę, bo jednak wysoki overall zawsze jest przydatny do jakiegoś SBC w przyszłości czy coś. No i mamy jeden duplikat, no i to jest zawodnik, którego pójdę szybko palić do złotej wymiany. Paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy. Zobaczmy, czy tutaj nam się coś poszczęści. Jest to Włoch na bramce z Napoli, to będzie Meret i coś mi mówi, że już chyba go mam. Więc to będzie kolejny duplikat, ale w końcu mamy 83. Nie, to nawet nie jest duplikat. Okej, Mertens dopiero co był w drużynie RTTK. Najpierw go trafiam przed, teraz trafiam go po, no szkoda. No ale zobaczmy, jaka teraz kolejna paczka. Paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy. Zobaczmy, no liczymy chociaż na te ekrany. Jest to Hiszpania na lewej obronie z Barcelony, to jest Balde, okej. Mi to się podoba, bo trafiamy kolejną niewymienną kartę z naszego klubu. No i możemy wymienić tego, którego mamy u nas w składzie. No co prawda stracę styl gry, ale mogę go sprzedać. I kolejna niewymienna karta do naszego klubu. To jak najbardziej mi pasuje. Czym więcej tych niewymiennych kart z Barcelony, tym oczywiście lepiej to wygląda. Kolejna złota wymiana zrobiona. Ja po prostu chyba gdzieś dam tutaj, tu gdzieś, o, pewnie dam wam, ile paczek mamy na ten odcinek, bo ciągle się dodają. Teraz kolejna paczka dwóch piłkarzy, to jest chyba 65, ale już chyba się pogubiłem. Kolejna paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy. No zobaczmy, czy w końcu nam się tutaj poszczęści trochę bardziej. Hiszpania na napadzie. Z Realu Betis to będzie Iglesias 83, więc w końcu mamy znowu te ekrany. No, nie ma ich dużo, ale w końcu wróciły do nas i zobaczmy, to jest duplikat. Kurczę, muszę go znowu przepalić. Znów paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy, naprawdę ich jest dużo. I jest tutaj, jest karta, to jest Owar! Owar z AS Romy, mamy pierwsza karta RTTK, 86 oceny ogólnej, okej. Nie jest to z Barcelony zawodnik, ale i tak, no Roma ma szansę wyjść z grupy. Zawsze fajny pod przepałkę, no i sam fakt, że trafiamy kartę z RTTK, w końcu pierwsza dla mnie to jest trafiona. Zobaczmy, po ile on teraz chodzi. Uuu, aż tak dużo jeszcze? Po 100 tysięcy? Nie, no myślę, że będzie on, no właśnie, 60 tysięcy już. Tak właśnie chciałem mówić, myślę, że on będzie za jakieś 30 tysięcy chodził. No ale dobra, pierwsza karta RTTK trafiona. Paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy. Zobaczmy, to jest kolejna taka. Tym razem to Portugalia na lewym skrzydle. O Jezu, już myślałem, że to będzie Leao. Ale to będzie tylko i wyłącznie Pedro Goncalves. Paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy po raz kolejny. Zobaczmy, jest to zwykła złota karta, jest to Hiszpania. Pomocnik defensywny i to jest po raz kolejny Sergio Busquets. Kolejną złotą wymianę będę musiał robić, bo to jest duplikat znów. Ale czy coś jeszcze z nim tutaj jest? Nic ciekawego. No i kolejna paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy. Zobaczmy, jest zwykła złota karta Niemiec, Najsio. I to będzie Hummels chyba. Czyli to jest 84, nie, to jest Sule, okej, więc mamy pierwszą kartę 84. Fajnie, zobaczmy, czy coś jeszcze za nim się ciekawego kryje. No, 81 Brandt. Duża złota paczka premium, zobaczmy, ona jest sprzedawalna, czy będziemy mieli jakiś zarobek. Jest to... Oj, to będzie słabe, to będzie 83. Tak ona Orban chyba się nazywa. No tak jest, no jest chociaż 83, są to ekrany. Ale zobaczmy, czy za nim coś się kryje. Gravenberch, nie, on już nic nie kosztuje. On też nic nie będzie kosztował. No szkoda, chociaż może coś jednak kosztuje. Widzę tutaj jakieś wysokie ceny. Nie, no też nic nie kosztuje. No szkoda, no paczka nic nie jest warta. Złota paczka ekonomiczna premium. Zobaczmy, czy tutaj nam coś wpadnie ciekawego. Jest na to szansa. Jest to Anglik na prawym skrzydle z Manchesteru City. Kto to będzie? To będzie chyba jakaś kobieta. Tak jest. 84 Kelly, okej. Jest kolejne ekrany, no 84, chociaż trafiamy dalej, to jest Mendy. Ona nic nie kosztuje, no ale trafiamy chociaż ten 84 overall. Złota paczka rzadkich karty, 12 kart, 12 rzadkich. Zobaczmy, czy coś się trafimy. Jest to Hiszpania na bramce z Atletico Bilbao. To nie będzie nic fajnego chyba. To jest 83 Unai Simon, więc kolejne banery w końcu, bo naprawdę mało ich mamy, no ale to nic nie jest warte, więc tej paczki dużego zarobku nie będziemy mieli. Dobra, wskakujemy trochę na wyższy poziom. Dwóch piłkarzy 78+. No i tutaj już możemy zaczynać mieć dobre trafy. Choć tutaj Czech, napastnik z Bayeru Leverkusen. To będzie Schick, ale ile on ma overalla? 83, więc kolejne banery. Okej, w końcu no, mamy już te lepsze paczki, więc w końcu zaczynamy coś trafiać. Tego Fofana 82. Kolejna paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy 78+. Zobaczmy, jest to Anglik na lewej obronie z Manchesteru United. Czy to będzie Luke Shaw?
Tak jest, to jest Luke Shaw 83, więc znów mamy banery. Okej, fajnie, trochę wpada nam tych kart 83. I razem z nim jest tutaj Sullivan 81. Kolejna paczka dwóch piłkarzy 78+. Zobaczmy, Niemcy na lewej pomocy. To jest Leverkusen, nie wiem, kto to może być. To jest kobieta 83 Selner. Okej, więc kolejne banery. Kolejny raz 83, do tego Adams. No, są te 83, chociaż zaczynają wpadać, a przed nami są naprawdę jeszcze grube paczki. Złota paczka piłkarzy premium, gwarancja 80+. Zobaczmy, co tutaj trafimy. Jest tutaj lewy pomocnik z Juventusu, pewnie tak, to jest Kostic. Tylko ile on ma teraz overalla? 83, więc kolejne banery mamy. Okej, są chociaż te banery, no taki plus z tego wszystkiego, naprawdę na razie jest bardzo słabo. Ale mamy dwa duplikaty, no i trzeba zrobić kolejną złotą wymianę. Dwóch piłkarzy 80+, zobaczmy, co nam tutaj się trafi. Jest to Niemiec na SPO, czy to będzie Musiala, uwaga. I jest to Miller 84, no ten z gorszy z możliwych, no ale jest chociaż to 84 i 83, ok, jest, są podwójne ekrany, nie jest najgorzej. Ok, teraz paczka pięciu piłkarzy 80+. Zobaczmy, czy nam wejdzie tutaj coś ciekawego. Jest to Bośnia, oj, to będzie Dzeko. Tylko 83, jeśli się nie mylę. No też przed chwilą miał kartę RTTK jeszcze z niecałą godzinę temu. Ale 83 tylko w tej paczce, no to troszeczkę jednak mało. I oj, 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 same duplikaty oprócz Sterlinga. Paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy ze złotej wymiany. Zobaczmy, czy ona coś nam przyniesie. Jest tutaj Brazylia, Naisho. Z Arsenalu to będzie Gabriel, on ma chyba tylko 82, nie, 84, okej. Nie jest najgorzej, to są ekrany, więc jest kolejna karta 84. A do tego <laughs> Gonzalo Inacio duplikat, kolejna złota wymiana. Okej, paczka pięciu rzadkich złotych piłkarzy 80+. Liczymy tutaj na chociażby walkout. Zobaczmy, jest to Anglia na SPO. Z Tottenhamu. Kto to może być? Chyba jakaś kobieta i to jest 8, nie, to jest 84, Maddison tylko. Oj, no słabo, 84 tylko. I zobaczmy, ile duplikatów. Tylko jeden, okej, no ale i tak bardzo słaba paczka. Paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy 82. No zobaczmy, co tutaj będziemy mieli. Zwykłe złote karty, Niemiec na SPD. Czy to w końcu będzie Kimmich? Chyba tak, chyba trafiamy Kimmicha. Tak jest, Kimmich 88, podwójny walkout. Bruno Fernandes, okej, to jest akurat świetne. Paczka dwóch piłkarzy 82+, a mam dwie karty 88. To jest naprawdę bardzo, bardzo dobra paczka w końcu. I to żaden z nich nie jest duplikatem, więc bardzo fajnie. Dwie karty 88. Jak najbardziej lubię takie paczki, ale cały czas, kurczę, czekam na jakąś lepszą kartę z Barcelony, no albo najlepiej tego Lewandowskiego, no ale jak widzimy, Bardzo ciężko będzie chyba go trafić. Dobra, złota paczka piłkarzy Prime, gwarancja 82 oceny ogólnej. Zobaczmy, jest to Dania Nice. O, i to będzie Barcelona, to jest Christensen. No, chciałem kogoś z Barcelony, mam kogoś z Barcelony. Szkoda, że już go trafiłem nieraz niewymiennego. Jeden zawodnik 83+, no i tutaj mamy już pewność tych ekranów. Zobaczmy, co tutaj będzie. Z Borussii to jest Haller, ok, to jest chyba 83, więc nie jest to dobre. No tutaj był minimalny overall 83, więc jest bardzo, bardzo słabo. Jeszcze jedna taka paczka na nas czeka, może tym razem będzie ona lepsza. Jest tutaj tu 83+ z jednym zawodnikiem, to jest znów zwykła karta, tym razem to Argentyna na środkowej obronie z Manchesteru. To też nie będzie nic ciekawego, to jest tylko 84 Martinez. Paczka z jednym piłkarzem 85+. No tutaj liczę na przynajmniej ten walkout. Jeśli będzie to 85, ten zawiedziony. Jest to Anglik na prawej obronie. No i to będzie 85. No ja nie wierzę w to, co ja widzę. Naprawdę, to nawet nie jest walkout. Dobra, zaczynamy z paczkami za 50 tysięcy. Mamy je 3. No i otwórzmy pierwszą z nich. Zobaczmy, jest tutaj Anglik na prawej obronie. Jeśli będzie znów Trippier. Nie. Z Tottenhamu to chyba będzie jakaś babka. Tak jest, 84, Neville. No, za niski ten overall jak dla mnie. Chciałbym tutaj o wiele lepszy. Jest jeszcze Luis Alberto. No więc drugi 84 w tej paczce. No ale to i tak jest duplikat, więc on nic mi nie daje. Dobra, druga paczka za 50 tysięcy. Zliczymy tutaj na coś fajnego. Jest to zwykła karta, ale to jest Polak na środkowej obronie, to będzie Dudek. Czemu nie mógł to być Lewandowski, jak już była Polska? No 84 oceny Dudek. Słabo, to jest po raz kolejny gwarancja 83, a my trafiamy 84, ale dobra, tutaj jest jeszcze Davids 84, Sergio Busquets 83. Niby coś tutaj trafiliśmy, ale naprawdę nie chce mi się robić tych złotych wymian. Quicksell już to naprawdę tyle paczek tych otworzyłem, już to półtorej godziny otwieram. Ale zobaczmy, kolejna paczka za 50 tysięcy, w końcu chcemy coś lepszego. Zobaczmy, Anglia, lewe skrzydło, będzie to Manchester City, nie, to jest Chelsea, jeśli to jest Sterling, to naprawdę to jest masakra. To jest Sterling, 83. Oj, to jest chyba naprawdę zły dzień, żeby otwierać te paczki. Nic tutaj ciekawego nie mamy, no i Inigo Martinez już chyba po raz piąty na tym koncie, no ale no szkoda, szkoda, że nie trafiamy, chociaż De Jonga, Araujo, kogoś, kogo nie mamy. Zobaczmy, tutaj jest tylko gwarancja 83, okej, no to otwórzmy tą paczkę. Mega paczka rzadkich kart. Zobaczmy, co nam tutaj wleci. Jest to Niemiec na środkowej obronie i to jest Borussia, jeśli to będzie Sule, to naprawdę się załamie. Nie, to jest Schlotterbeck, go raczej nie mam, 83 oceny, więc no minimalne jakie mogło tutaj być. No wielka szkoda. Tutaj mamy w duplikacie, o jeszcze złota paczka, Alex Moreno na Quixel.
Dobra, mamy 3 paczki za 100 tysięcy, a potem paczka 10 razy 8 3 plus, ją zostawiłem na sam koniec. 3 paczki za 100 tysięcy, lecimy z pierwszą. Zobaczmy, zwykła złota karta z Anglii na prawej obronie. Z Chelsea to będzie James, o nie, no to jest przesada, 84, czyli tyle, ile jest minimum w tej paczce. Ajajaj, Boutin 8-4, James, Jordi Alba 8-3, Botman 8-3. No a reszta nic nie jest warta. Gavi, okej, Gaviego sobie podmienię jak najbardziej, żeby wziąć go do klubu. No a reszta tutaj nic nie jest warta. Kolejna paczka za 100 tysięcy. Liczymy w końcu na coś lepszego. Naprawdę bardzo słabo to wygląda. I to jest SPD z Wolfsburga. To będzie kobieta, prawdopodobnie tak jest. To jest Oberdorf. Tylko że ja ją już chyba mam. To jest 87, to jest walkout. Ale mi się wydaje, że już ją mam w klubie i to jest problem. Ale do tego jest jeszcze Bright 85, ok. I w duplikatach Selner 83. No właśnie, Oberdorfa już mam, więc ja spróbuję ją może gdzieś przepalić, bo jednak to jest wysoki overall. Paczka piłkarza Electrum Prime. Zobaczmy, czy tutaj coś wpadnie. Są to Włochy Najsio z Interu i to będzie 83 chyba, tak jest. To jest Acerbi. I tak słabo myślę, no to jest już koniec praktycznie openingu, a my mamy takie słabe trafy. Paczka za 100 tysięcy. Mam nadzieję, że tutaj w końcu nam wyleci coś fajnego, no ale to jest tylko Hiszpania i to na bramce z Barcelony. No nie, to jest duplikat. Ajajaj, to jest Sandra Panios. No jest walkout, ale duplikat, no. Nie o takim duplikacie marzyłem. No by mogli mi chociaż dać De Jonga, który ma ten sam overall. A za nią nic tutaj się nie kryje. No jest Rafa, Eriksen 83, no ale to są słabe overale. Tutaj Haller, Oyarzabal. No szkoda, bo znowu wysokie overale, ale znowu pójdę gdzieś ich przepalić, bo szkoda jest ich pikselować. Paczka 10 rzadkich złotych piłkarzy 83+. Naprawdę, mam nadzieję, że tutaj coś będziemy mieli. No bo ten opening jak na razie jest bardzo słaby, no a tutaj nie mamy karty specjalnej i to będzie Szkocja na SP z Arsenalu. Co tutaj mamy? 86 Little. I to nie jest podwójny walkout. No bardzo, bardzo słabo. Ja dokończę chyba te ważne mecze, hybrydy ligowe i te inne, żeby spróbować jeszcze coś trafić, bo naprawdę jest słabo. Okej, do tego Szał tutaj 85, Gulasi, Højbjerg. No ale to i tak jest bardzo, bardzo słaba paczka na 10 razy 83+. Dobra, zrobiłem trochę SBC jeszcze tam, które znalazłem. Zobaczymy, czy coś tam tutaj wpadnie. Zacznijmy od, może nie wiem, no lećmy po kolei. Mała złota paczka piłkarzy Prime. Zobaczmy, Brazylia, SO, Chelsea. No to nie jest nic fajnego. To jest, no, Thiago Silva 84, no. Chociaż overall jest.
Okej, to Gabriel Martinelli. O, 6000, okej, więc nie jest nawet aż tak źle, ale to jest niewymienne. Byłem pewny, że to będzie wymienna paczka. No nic, no to i tak dwie karty 84, przynajmniej one nie były duplikatami. Mała paczka piłkarzy Electrum Prime, to jest za ważne mecze. Zobaczmy, czy tutaj wpadnie nam coś ciekawego. Argentyna SO z Manchester United. Okej, to jest, jak on ma? Martinez. Tak jest, Martinez 84. Może on coś kosztuje, to jest akurat paczka wymienna. Zobaczmy, Martinez. No nie, niestety to nie są żadne pieniądze. No i zostały nam dwie paczki. Duża paczka rzadkich piłkarzy. Paczka za 100 tysięcy. Miejmy nadzieję, że ta nam przyniesie więcej szczęścia. Portugalia, SPD z Al Hilal, masakra. 84 oceny. To jest chyba mój najgorszy pack opening w historii otwierania mojego w ogóle. Mikel Merino i Ruben Neves 84, Morata, Mbok 83, Schmidt, Gillet, no ale to jest naprawdę bardzo słabe. Jeszcze 6 duplikatów. O, nie chcę mi się z nimi nic robić. Wszyscy idą na Quixel. Jestem zawiedziony bardzo tym całym openingiem, ale zobaczmy na koniec paczka Team of the Week. Może tutaj trafimy Lewandowskiego albo Cancelo. Zobaczmy, nie. To będzie bramkarz z Ligue 1 z Metz. No właśnie. 80 oceny ogólnej. Takim pięknym akcentem kończymy ten nieszczęsny pack opening. No szkoda. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się już niedługo na FUT Champions, na BARCA to Glory. Niestety nie udało się trafić lewego, nie udało nam się trafić żadnej karty z Ligi Mistrzów, no ale trafiliśmy chociaż Owara z Ligi Europy. No i co, ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się już niedługo w następnym odcinku. Cześć!